Snivy, Snivy Community Day, dzień dobry bardzo. Pierwsze shiny checki są tutaj przed nami, aż sztuk numer pięć. Profesor się uśmiecha, bo wykupiłem sobie oczywiście tego researcha za, ile tam jest, za trzy ziko, za pięć ziko, cholera wiele to teraz to kosztuje. Jak kupiłem, to nie patrzyłem. I musimy zrobić Power Pokémon ten, ten times. piętnaście Snivy trzeba złapać i pięć nice throwów. To co moje ulubione, czyli Power Pokémonów dziesięć razy. Ale czy jakiś Snivy tutaj będzie chciał być w wersji Shiny? Nie wiem dlaczego znowu mi aplikacja ścina, jak wchodzę w panie Pokémonów i tak mega, mega, mega muli. Tak jak to ostatnio miałem, strasznie, w ogóle jakby klatki mi się ścinały niesamowicie i ja nie mam pojęcia dlaczego. No niestety na razie żadne tutaj Snivy Shiny nie chce być i wszystkie są w ogóle z bardzo małym C P. To nie znaczy, że mają małe I V. No ten już jest, to już jest większe. Mm, ten złapany, ten nie złapany. Aha, czyli wszystkie złapane, nic nie było shiny. Jesteśmy w parku Regana, dlatego jestem bez maseczki. No i zobaczymy się na tym wszystkim, co robimy jak zwykle na C D. No i bęk, cyk, mamy Shiny Snivy numer jeden i najlepsze jest to, że wbija godzina jedenasta z małym hakiem, nie zauważyłem nawet tego. Zmieniliśmy komórkę i co? I jest Weather Boost, także więcej candy, a raczej większa szansa na X L Candy za złapanie Pokemona. Pierwszy Shiny Snivy i to nawet z Incensa, coś mi się wydaje. Sprawdźmy sobie I V-kę. Jaka to jest? I jedno X L. Niesamowite. I V-ka jest do dupy. Kolejny Shiny Check jest zwykły, ale ja sobie zrobię Shiny Checka tutaj z Incensa, żeby mi nie zginęło. Nie no, niestety jest zwykłe, więc my lecimy dalej robić Dusta, bo pamiętajmy, że na tym Community Day mieliśmy trzy razy Dusta załapania, a ze Star Piece'em to już w ogóle są niesamowite ilości i wszyscy się tym jarają. Więc. I jest Shiny Snivy numer trzy, bo numer dwa nie nagrywałem, bo zapomniałem, że powinienem nagrywać. I zastanawiam się cały czas, o co chodzi, że jak włączam nagrywanie ekranu, to mi telefon całkowicie wariuje i klatkarzu mi jakby brakuje. Nie wiem, czy to tak samo to wygląda na filmie, muszę sprawdzić, ale no tutaj jak sprawdzam w aplikacji, chociażby teraz I V, czy tam klikam kolejnego Shiny Checka, to jest y, tragicznie. I I don't have fucking idea what the fuck is going on. No widzicie jak to, znaczy no nie wiem właśnie, czy to tylko widać u mnie na ekranie, czy to jest, się nagrywa tak, czy się nie nagrywa. Jak się nagra i się złoży, to się zobaczy. I mamy kolejne Shiny Snivy z Incensa. Jest to Snivy numer chyba pięć albo sześć, bo znowu jednego nie nagrałem i nagrywam kolejne, bo jestem pod słońcem, więc wygląda jak wygląda, moim zdaniem bardzo dobrze wygląda, bo to jeszcze nie jest takie mocne słońce i tak idę trochę bokiem do słońca, żeby było właśnie tak fajnie i w ogóle.
Jesteś pod słońce.
Miód malina. Sprawdźmy I V tego skurwysyna. Jakie rymy.
Zajebiście.
I czy to jest shiny? To nie jest shiny.
I'ma teleport, might vanish. Where the booyah is a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. Where the booyah is a flex. Not human, I ain't from another planet.
Okej, no i mamy pierwszą setkę, po którą przejechaliśmy. Zamknę okno, żeby było ciszej w samochodzie, bo pochodziliśmy po parku Reagana. Shiny? Nie, i to jest chyba ta setka właśnie. trzy trzy dziewięć, tak. Yy, I znowu mi co, i patrz jak mi przycina.
Aha.
I ogólnie chodziliśmy trochę po parku Reagana i to widzieliście, ale potem stwierdziliśmy, że stamtąd po prostu spierdalamy, bo zaczyna robić się za dużo ludzi i po co po prostu siebie narażać, nawet w parku już jest tak jak jest. A że jest niedziela niehandlowa, nie jest pogoda, tak to właśnie wygląda. Czy to jest to sto I V? To jest to sto I V i niestety nie jest shiny, szkoda, ale w ogóle sprawdźmy, jak my wyglądamy, jeżeli chodzi o shiniaki. Jeżeli chodzi o shiniaki, to mamy ich już, o kurwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiemnaście shiny Snivy.
Ja mam piętnaście.
Aga ma piętnaście. Yy, ale jak już tutaj się nagrywamy, to zróbmy sobie shiny checki. Yy, może yy, coś tutaj nam shiny jeszcze by ładnego wyskoczyło. Z Incensa też nie jest shiny. Kolejny też. Ja cały czas się zastanawiam, o co chodzi, że tak laguje, ale wiecie, co jest najlepsze? Jak nagrywam rajdy, to nie laguje, nie?
Nie.
Jest normalnie.
Może Community Day, wiesz, za dużo Pokemonów jest.
Może to coś, coś jest z tym wspólnego, ale tutaj jak widzimy, no nie, wszystko przeklikane, nic nie jest shiny. Ja włączam z powrotem Gotchie i widzimy się na kolejnych shiniakach, pewnie na kolejnych setkach. Kto mnie zaprasza na rajd? Na, na, no nie, no takiego rajdu nie chcę. Więc widzimy się dalej. No i stwierdziłem, że czas takie małe podsumowanie, taka mała przerwa w bardzo fajnym miejscu. I ja tego nie rozumiem, o co tu chodzi, że na Community Day ostatnio mi zacina tak nagrywanie ekranu. Widzicie, ile tu jest czeków do zrobienia, więc wszystko szybko na fast catchu. Najgorsze jest to, że od kiedy tam ta setka wyskoczyła na mapie, to tak się skończyło, więc... Nie fajnie. Nie fajnie, nie fajnie. Co się stało, Aguś?
Nic.
Yy, ale zaraz wam coś pokażę. Jeszcze tylko shiny czeki porobimy, bo jak widzicie, tylko tutaj yy, trochę jest. To jest złapane. Złapane, złapane. Tu jest świeży z Incensa. I jest shiny! I proszę bardzo, shiny z Incensa na nagrywce. Ja takie rzeczy lubię, jak włączasz, jest shiny. Jest to oglądać, są emocje i, że tak powiem, no jest, jest, jest fajnie, jest, jest niesamowicie po prostu. Pamiętajcie, To jest premiera Shiny Snivy. If you know what I mean. Kurwa, dziesięć, piętnaście, piętnaście ma to Shiny.
O.
Ja pierdolę, prawie, nie? Ale właśnie jak mówiłem, jedna setka tylko wyskoczyła, ale jak robiłem coś takiego przed chwilą, patrzę, bęk dwa sześć siedem, więc wydaje mi się to po prostu z Incensa i łapałem na Ultra Ballu i jest kolejna setka, jeszcze mam jedną setkę odłożoną przed Community Day. Tu jest kolejny shiny check, który nie jest shiny, więc złapmy to i sprawdźmy w ogóle, ile mamy shiny Snivy, Snivy już złapanych. H zero, dzisiaj nic innego shiny nie złapałem. dwadzieścia siedem shiniaków, widzimy się później. Ja tutaj łapię, bo Stardust, you know. Po bardzo długim czasie zrespiła się nareszcie kolejna setka. Już myślałem, że nie wiem, mapa pierdolnęła czy coś, ale patrzę, nie no, skanuję inne I V-ki, tak? I to jest chyba to. Kurwa, shiny seta.
<laughs>
Really? Ej, really, kurwa. Ej, shiny...
Tak, to jest Shiny seta wtedy.
Ja, czek, tak. Czekaj chwilę.
Złapałem Shiny setkę w Pokemon Go.
Tam jest? Dobra, nieważne. Ja pierdolę. Serio? No, no shiny setka, tak.
Zajebiście.
Ej, myślę. Ja sobie pójdę, kurwa, muszę się... Dobra, to ja zaczerpnąłem świeżego powietrza. No i... Zajebiście. Widzimy się później. No i mamy Snivy Community Day za nami. Czy ten Miltank jest shiny? Niestety nie. I dalej mi coś tutaj na łapaniu Pokemona przycina ekran i ja nie wiem dlaczego, ale czas na podsumowanie, bo jest lepiej niż myślałem. <clears throat> Więc jeżeli sobie wpiszemy H zero, to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Snivy zostało dzisiaj przeze mnie złapanych. A jeżeli złapałem jakiegokolwiek innego Pokemona, to go usunąłem od razu i do tego w ogóle nie liczę. dziewięćset dziewięćdziesiąt, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Snivy złapanych dzisiaj na Community Day. Uważam za bardzo dobry wynik. Jeżeli chodzi o Shiny i H zero, no to mamy czterdzieści siedem Shiny'aków, w tym tą naszą setkę, która właśnie jest tutaj. O, cyk. A nie, przepraszam, to jest dziewięćdziesiąt osiem Shiny, z Incensa w ogóle. Yy, setka Shiny jest tutaj, siedemset cztery C P, o to.
To jest Shiny setka. Także jest fajnie, naprawdę. No i pozostaje nam mm, Dust. Ile ja zrobiłem Dusta? Nie zapisałem. Mniej więcej pamiętam, ile miałem. Widzę, ile mam. Mniej więcej wiem, ile wydałem na jakieś już tam power-upy. Więc mniej więcej między czterysta pięćdziesiąt tysięcy a pięćset tysięcy Dusta zostało zdobytego. Zdobyłem tyle Dusta, o w ten sposób to powiedzmy. trzysta trzynaście X L Candy. Ileś już X L Candy miałem. Ile? To też jest na początku filmu, pewnie widać jako pierwsze Snivy, ale nie sprawdziłem tego. Mam na jedno właśnie na pięćdziesiąty level i to jest chociaż spoko. Więc zacznijmy sobie od tego, że właśnie sprawdźmy nasze setki. Po tą setkę trzysta trzydzieści dziewięć C P pojechałem, ją widzieliście. dwieście sześćdziesiąt siedem C P setka już prawdopodobnie z Incensa i nawet nie wiem, kiedy ją złapałem, ale też o tym mówiłem. No i jest ta Shiny setka siedemset cztery C P, po którą pojechaliśmy i, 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 i byłem naprawdę w szoku, że <clears throat> była Shiny, więc ewolucję zaczniemy sobie od Shiny Snivy, sto I V. Inne ewolucje teraz sobie tam już wiecie, porobię poza odcinkiem, żeby tutaj jakiś głupot nie pierdolić i czasu wam nie zajmować takimi pierdołami jak ewolucje. Jeżeli chodzi o I V-ki pod P V P, coś tam widziałem, że jest, dokładnie sobie zasiądę z kompem, sprawdzę wszystko i tak to właśnie wygląda. I tutaj czas na naszego finalnego Pokemona. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak, to tak wygląda. Czerwone oczy, jak byłby Shadow, a nie jest. Więc mamy naszego Serperiora Shiny sto I V. Elegancko. Z Frenzy Plantem oczywiście, bo to jest ten ekskluzywny atak na C D. No i co by tu nie mówić. Wydajemy czterysta dziesięć tysięcy Dusta, sto dziewięćdziesiąt Candy, dwieście dziewięćdziesiąt sześć X L Candy i robimy go na level pięćdziesiąty w tym momencie, cyk. No Shiny seta, no. Shiny seta, żeby nie była wymaksowana na pięćdziesiąty level, no to, to wstyd po prostu. Ja wiem, Serperior idealnie się nadaje do Ultraligi, ale ja mam jeszcze siedemnaście X L Candy, mam pięć tysięcy sto sześćdziesiąt dwa Candy i zrobię jeszcze z pewną osobą sobie sto trade'ów, za które dostanę sto gwarantowanych X L-ek. I może kiedyś sobie tego Serperiora kolejnego na pięćdziesiąty level strzelę pod Ultra Ligę, ale myślę, że jakoś on tam super śmigać, yy, nam nie będzie. Oczywiście yy, pozostałe setki też sobie zewoluuję, dlaczego by nie. Yy, miałem w ogóle jedną setkę odłożoną, więc jej nawet wam nie pokazuję. <clears throat> Jedną setkę miałem odłożoną.
Więc y, i tak byłem, że tak powiem, zabezpieczony, bo był taki moment, że nie chciała się żadna setka zrespić. A jak potem stwierdziłem, że już mam dosyć i wszystkiego mi wystarczy, to już wróciłem do domu, w domu trochę kończyłem to C D. To okazało się, że potem zaczęły się te setki respić, ale stwierdziłem, że jak już jedną shiny setę dostałem, to dam szansę innym. Nie no, żartuję, po prostu <laughs> wiedziałbym. Niemożliwe, żebym dostał dwie shiny setki jednego dnia, to... to... <clears throat> Nie, takie rzeczy się po prostu nie dzieją. Ja, ja wiem, że to jest, to, to jest takie prawdopodobieństwo małe, <clears throat> że aż mi głos zabiera. No i zrobię sobie tutaj to Snivy. Jeszcze jedno sto I V y, od razu w Superiora. Jedno Snivy sobie sto I V zostawię. To to takie moje stare, najstarsze. Ono mi się w ogóle wydaje, że było wyklute z jajka. I ono tak sobie tam zostanie. Mm, może się czy kiedyś do czegoś innego przyda tam ta setka. Zobaczymy. I tu robimy kolejną ewolucję. Servini w Superiora. I nam to całkowicie wystarczy. Czy pod Lucky Trade ktoś to będzie chciał? No myślę, że wątpię, że ktoś to będzie chciał pod Lucky Trade. Oczywiście jakieś tam sobie shinyaki ewentualnie zewoluuje. No ja raczej nie będę chciał. Jak już mam shiny setkę, to raczej nie będę chciał yy, kolejnego takiego Pokemona właśnie na Lucky Trade'a. No bo po co? Pięknie. Piękny Pokemon, majestatyczny, Snivy Shiny. Bardzo ładnie. Ja oczywiście liczę na wasze komentarze. Dajcie tam znać w komentarzach tam wasze Community Day. Czy wam się udało, czy wam się nie udało. Jakieś przygody mieliście, czy może Shiny setkę dorwaliście, albo jakieś inne dobre I V Shiny. Właśnie, jeszcze a propos Shiny. Zapomniałem. Jak tutaj już jesteśmy, to jest to? Tak. No te, te dziewięć osiem też sobie zewoluuje. Superiora. Shiny dziewięć osiem też bardzo fajnie. Zaskoczyłem się w ogóle, że takie coś do, do, dostałem, tak? O, Bunnelby setka. Już lecę. <clears throat> Zaskoczyło mnie to bardzo, tak sobie sprawdzałem, patrzę nagle, o, Shiny dziewięć osiem. I zróbmy właśnie tą ewolucję jeszcze. I to już będzie wszystko, tak? Tak. Że ewolucja się dokonuje, jeszcze raz przypominam, wszystkie linki na dole są w opisie. Komentarze tam też na dole możecie zostawiać, łapki w górę. Dziękuję bardzo od razu z góry, jak ktoś zostawi. Widzimy się w kolejnych odcinkach, a jakby nie patrzeć, kolejny odcinek będzie już niedługo, bo wychodzi nowa legenda na rajdy, yy, nowy event wychodzi, więc będzie co tam nagrywać. To było wszystko, dziękuję bardzo, cześć.